Witam kochani na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień, a ja Was zabieram na cmentarze w Belgii. Kto ciekawy, to zapraszam. I jesteśmy właśnie na tym cmentarzu. Zobaczcie, jakie są one duże, wyższe, takie stare, takie charakterystyczne. Takie wydaje mi się, że inne niż w Polsce. Ja bynajmniej takich u siebie nie widziałam. Są to oczywiście groby związane z wojną. Widzicie, zobaczcie, jakie one są wysokie.
Jest to cmentarz komunalny. Większość ludzi leży tutaj narodowości niemieckiej ze względu na, na to, że kiedyś była tutaj również wojna. Jeżeli widzieliście gdzieś w Polsce takie pomniki podobnej konstrukcji, dajcie mi znać, gdzie takie się znajdują.
Tak. O, tu jest jakiś nowszy, czyli po prostu jest to cmentarz powiązany powojenny z, z teraźniejszym.
Ale z tego, co również wiem, w Belgii dużo ludzi trzyma zmarłych w prochach w domu.
Tu już nawet napisu nie widać za bardzo. O, tutaj jest tysiąc osiemset osiemdziesiąty pierwszy, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci. Chyba dwie osoby.
Jak widzicie, cmentarz zwiedzam z córką, tłumacząc jej, jak wygląda życie, że czasem ludzie się kłócą, doprowadza to do wojny, giną czasem w sposób y, W sposób nienaturalny, śmiercią nagłą. Uświadamiam ją, żeby szanowała swoje życie, a także życie innych ludzi bez względu na kolor, kolor skóry, a także bez względu na to, kto jaką ma orientację seksualną. Czasem właśnie lubię przejść się po cmentarzach i pomyśleć po prostu, co w tym życiu jest ważne, co nie, co jest naszą wartością. Tak, tak po prostu. Tym bardziej teraz, kiedy mamy kolejną wojnę i powinno nas to skłonić do, do przemyśleń. Jak człowiek powinien drugiego człowieka traktować, szanować, jak do niego się odnosić i zdać sobie sprawę, że nie tylko te materialne rzeczy są najważniejsze. Liczy się także nasza osobowość, nasza duchowość. I myślę, że należy sobie zdać sprawę z tego, że nie weźmiemy wszystkiego do grobu. Należy zdać sobie sprawę, że są jednak te dwa światy. I, i nie ma sensu walki, toczyć walki różne, bo to chyba do niczego nie prowadzi.
Teraz jesteśmy przy kolejnym cmentarzu i chciałam Wam pokazać, że tutaj można kupić różne produkty typowo przy, przy tym całym cmentarzu. O, tutaj jest do chleba prawdopodobnie, ale chleba nie widzę. Są słodkie.
Tutaj zwiedzamy kolejny cmentarzyk przy kościele w innym miasteczku. Widzicie, wygląda podobnie.
O, zobaczcie, tutaj to nawet się zawaliło. Cała płyta.
Tak, tak. No, otwórz.
Kościółek był otwarty, więc postanowiłyśmy sobie wejść i zobaczyć, jak wygląda. Jak widzimy, stoją krzesełka, zdjęcia. Nawiązuję tutaj do, do krzesełek, ponieważ u mnie w Polsce w kościele nie było krzesełek, były ławki. Także zauważyłam taką różnicę. Ołtarzyk tutaj mały, fajny, skromny. I w krzesełkach zauważyłam takie właśnie książeczki. Są to prawdopodobnie śpiewniki w języku francuskim. I tutaj nadarzyła się okazja za jedyne pięćdziesiąt centów, więc zapaliłyśmy po świeczce. Tutaj widzimy zeszyt, do którego można się wpisywać. My poprosiłyśmy Matkę i Ojca Świętego o pokój na świecie.
A tutaj zobaczymy także takie, y, taki mały cmentarz z takimi grobkami. Tu chyba prawdopodobnie wojskowi są y, pochowani, ponieważ pisze nawet wiek dwadzieścia sześć lat, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, no młodzi ludzie. Kolejny dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, nawet dwadzieścia jeden. Tak. I tutaj również widzimy takie większe te grobki. A widzicie, że to jest tak w sumie jakby w centrum, ponieważ y, tam są budynki zamieszkalne i tam również, a za nami jeszcze jest tam szkoła.
E, tutaj widzimy tabliczki. Widzimy tutaj tabliczki, gdzie proszą o, o prawdopodobnie o wpłatę, żeby się odezwali, bo jeżeli nie, to zostanie to przejęte przez miasto. Także trzeba opłaty uiszczać, tak jak u nas w Polsce. No i tak to właśnie wygląda. Przypomnienie do zapłaty. Trochę tego jest. A my już, kochani, wracamy. Koniec naszej wycieczki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę, żeby inni mogli zobaczyć.